Co jest? Byliśmy na kempingu w Amsterdamie, znaczy koło Amsterdamu. Fajny taki kemping, taki trochę agroturystyczny. Blisko lotniska Schiphol. Trochę słychać samoloty, ale jest w porządku. Nam to nie przeszkadzało. Byliśmy też w takim miejscu tutaj niedaleko, gdzie widać samoloty, jak lądują. Ale mamy miejscówkę <laughs> niedaleko kempingu naszego. I już następny. Jeżeli chodzi o sam kemping, to tutaj przed przyjazdem zrobiliśmy taki mały research i jak się okazało, w Holandii nie za bardzo można spać na dziko. Jest tutaj dużo kempingów wokół Amsterdamu, ale na, na tych stronach, gdzie można było zabukować kemping od razu przez ich stronę, to wszystkie terminy były pozajmowane. A tutaj ten kemping po prostu musieliśmy napisać, bo oni nie mieli tutaj do zabukowania na stronie. Napisaliśmy, pani powiedziała, że okej, że mają miejsce, że możemy przyjechać, że płatność albo przed przyjazdem, albo w momencie przyjazdu. Zapłaciliśmy osiemdziesiąt cztery euro za trzy, trzy noce. W porządku, dwadzieścia osiem euro i tutaj prąd, wszystko jest, sanitariaty fajne, czyste. Tam też mają takie małe pole namiotowe z przodu. Tam oni mieszkają tu, mają jeszcze jakąś firmę ogrodniczą. My już wyjeżdżamy stąd. Fajne to, że te kozy są, to są takie kozy, myśmy gadali z tym właścicielem. Takie, które nie dają mleka, bardziej takie ozdobne. Ale takie śmieszne, od razu przybiegają, jak się je zawoła, jak psy. Niestety nie ma już naszego myszonka z nami, a na pewno by go to zainteresowało. Wczoraj też byliśmy na rowerach w Amsterdamie, co tam się dzieje.
Od razu widać, że jesteśmy w Amsterdamie. A dzień wcześniej byliśmy sobie pojeździć tutaj dookoła. Tu jest tyle ścieżek, wszędzie są ścieżki, tu wszędzie można dojechać rowerem po ścieżce rowerowej.
Parking dla rowerów zajebisty. Dzisiaj już wyjeżdżamy, jedziemy do Dunkierki i tam mamy prom do Anglii. I potem jedziemy do Henia i na Walię z Heniem wyjeżdżamy na tydzień, a potem wracamy do Polski. No i się spóźniliśmy na nasz prom. Mieliśmy o czwartej, popłyniemy o szóstej. Dwie godziny będziemy tu kwitnąć na parkingu. Co, drzemka? I znowu jesteśmy u Henia, rok później, na podjeździe. Siemano.
Siema Rumuny, kurwa, na podjeździe u ciebie jakaś śpią.
Kurde, myślałem, że Henio wyjdzie, cię nagram. Czekam, czekam, tam tak zimno. Zobaczymy, jak Henia van się zmienił. Kiedy to było? Dwa lata temu?
Nie, rok temu.
Nie. Rok temu to my...
Półtorej? Teraz to tak wygląda.
Henio. Tutaj już.
Jeszcze nic nie było.
Ale tak jest najlepszy projekt, że z tej strony jest kuchnia, nie?
Jeszcze nie skończony.
A nie, że tutaj jak miałeś, bo ty miałeś tu, nie?
No.
A ten fotel nie miałeś obracany, nie?
Tylko że wiesz co ci powiem, że jak tam masz kuchnię, to masz więcej miejsca wtedy, tutaj możesz coś przewieźć.
No ale nie masz siedzenia.
Jak nie mam? Tutaj bym miał siedzenie wtedy.
Bez sensu.
No ale miał takie duże miejsce, nie?
Henio wszystko przebudował na nowo. Prysznicek. A to jest normalnie domowy, nie?
Co to? Nie, to jest do kamperów.
Tak?
No.
A czemu to jest przezroczyste?
No bo to jest do tych stacji karawanów, nie? Jak masz łazienkę.
A to z dwóch stron się otwiera?
Tak, w tą i w tą, nie? Tutaj blokadę masz. W tej masz, wiesz, nie otworzysz tą, nie? Możesz tak, pyk. No, tylko że kibel przeszkadza teraz, nie?
Zajebiste. Eleganckie. Ja myślałem, że tylko w jedną się otwiera. Proszę.
Światełeczko.
Sprawdzałeś, czy ci cieknie?
Ja robiłem, nie cieknie, nie ma prawa cieknąć.
A tutaj jakąś szafkę byś sobie zrobił.
Będę robił. Trzeba tylko czas.
Henio firaneczki na tyrytytki.
Na tą chwilę.
Żeby go nie było widać w nocy.
Łóżko? Takie samo masz?
Tak, to to samo, no.
I ty śpisz na w ten.
Tak.
A tu ma wycięte, nie? Henio, te lampeczki co ja mam? Szafkę byś zrobił.
Nie ma czasu na razie na głupoty.
Nie ma czasu, dzisiaj cały dzień siedziałeś.
Nie można ciągle pracować.
Mówisz, że tego nie polecasz?
Ja ci powiem, no zależy co, co chcesz robić. Jest wszystko na miejscu, masz wszystko zrobione.
Dometic. I co, ty, to cały czas ci chodzi?
No.
I zamrażarka też?
Tak.
Jebany.
Bo rzeczy nieużywane się psują. Tutaj jeszcze mam drzwiczki.
A to co to jest?
A to wiesz co? To jak robisz ten. Jak rozmrażasz sobie i już po niego nie używasz lodówki, to zostawiasz sobie ten. Otwarte non stop.
A, dobre.
I jak jeździ, to ci się nie otwiera, nie?
Dobre.
No. Tutaj mam drzwiczki jeszcze. Tutaj też.
Gdzie masz? Nie masz drzwiczek.
Mam. Docięte są, tylko nie było czasu założyć jeszcze.
To się otwiera, nie?
Tak. Już pikerem cię.
Patrz, cargo, kurwa. Ja w domu takiego nie mam. Henio. Zajebiste.
No i tak przykro.
Piekarnik.
Oprócz co się zmieniło ogrzewanie. To masz zamiast chińskiego Webasto.
A gdzie to jest? To jest tylko tu?
No tam masz pod siedzeniem zamontowane, nie? Nie, nie, nie będzie widać. To masz ten, wszystko pozakrywałem, nie? Bo to jest gazówka teraz. Dużo lepsze.
Lepsze?
No.
Henio, tutaj jeszcze musisz zabudować ładnie. Ale dużo miejsca jest.
Teraz zrobiłem tak, żeby było przewiewnie.
To co, za rok, Heniu, jedziemy? W ciepłe kraje?
Tak.
Tak jak w tym roku?
Tak, tak jak miałeś jechać, nie pojechałeś.
Nie wiedziałem, że myszona nie będzie. Idzie Monia.
Ja ci jeszcze pokażę bagażnik na szybkiego, też się zmienił.
Hania, byś tu jakieś te rysunki, graffiti walnął na tym.
Nie, bo to jest pod przykrywką.
Drewno jest.
No, jakie akumulatory.
A nie za ten? On nie potrzebują oddychać?
No, oddychają sobie teraz.
Pod tym gumolitem.
<laughs> Mi się wydaje, że jest okej.
Butla gazowa. To jest jakaś sieć.
<laughs>
Jaj. Henia, jak ktoś w tył uderzy,
No to co się stanie?
będzie boom. Umyłbyś, Henio, nawoskował.
Jak umyję, to będą chcieli ukraść. To będzie to dobrze wyglądał.
Nasze dzisiejsze miejsce na nocleg.
Co?
Ale dojechać tu to tragedia. U, Heniu już kaszle, to tak poskłada go jak mnie.
To tylko gruźlica.
Jak tam się spało?
Zajebiście.
Co to za muszelki mi ponakładałeś? Idziemy zobaczyć, bo tutaj koło tej miejscówki, gdzie jesteśmy, tu jest toaleta. Zobaczymy, jak wygląda. O, tu jest parking. Wow. Ładna te dwójka. No faktycznie są toalety i to nawet takie fajne. Ja myślałem, że to i to je czy coś, a tu widzę porządnie. O. Można i tak, ludzie pływają. Tam mają fajną tę czwórkę. Fajne mają takie dekielki na koła. Dotknij ją, Heniu.
Jesteś to? Nie gryzie.
Tak się parkuje. Na milimetry. W mieście zaparkowaliśmy. Tutaj jest tylko informacja, że od jedenastej wieczorem do ósmej rano kampery i karawany mają zakaz. No jest pojedyncza linia. Dlatego spoko. Tutaj taki kamperek z karetki angielskiej. Spoko, bo jest kwadratowy i łatwo meble porobić. Mamy.
Idziemy na wycieczkę. Ale Heniu się coś wybrać nie może. Proszę, jaki profesjonalizm.
Co?
Spodenki krótkie jak angielski listonosz. Heniu, że w Royal Mailu pracujesz, to nie musisz wyglądać jak listonosz.
By nie było, jeszcze czapkę firmową musiałem sobie wziąć.
Masz Royal Maila?
Tak.
<laughs> Dobra, zamykaj to i idziemy.
Chciałem jeszcze panel dołożyć.
Przed chwilą panikowałeś, że się ściemni.
Załoga, za mną.
Tajna ścieżka. Heniu! Chodzimy do jaskini, Heniu.
Nie przychodźcie, bo nie wejdziecie tam, drugie, bo jest ten. A ty podobno jest fajnie, jak... Yy,
No. Trzymam tą twoją.
Zobaczcie, jakie odpady są w tym miejscu.
Ja jebie.
No. Zobacz, to tutaj jest fajnie.
O, grubo.
Tam to możesz przejść jeszcze, nie?
Nie no nic. Ale widok. Zakaz wchodzenia, ludzie się nie pieprzą, wchodzą, jeszcze się wspinają. No te schody zarąbiste, nie?
To.
Mhm. To wygląda jak u jakichś Flintstonów. Dobra, idziemy. A nie, bo zaraz płuca wypluję.
Ty się martw swoje.
Ja mówię, że ja wypluję.
A!
Wejść to było łatwo, ale zejść to będzie ciężko.
Chyba chciałem, żeby łatwiej będzie.
Fajna wioska.
Więc to nowe, kurwa. Chodzimy?
No.
Nie wiem, czy tu ktoś śpi, czy nie. Nie, zobacz.
Ty, tu jest jakiś plecak.
A mi się zdaje, że tu jest ten hiking robią, nie? I to śpią.
A, może.
No. Ale zobacz, tu masz te?
Patrz, jakie buty, ty. Wziąłem tu daję.
Bo kurwa sobie przywieźli coś. A to normalnie, no ten, no teraz, no.
Może tu... Ty, ale patrz, tu jest ten, normalnie komin. Piła do cięcia. Bo tu stare narzędzia od tych, wiesz, pewnie co tu pracowali.
Więc puszki, wszystko, kurwa. Fuck. Boris. Zeszlibyś po tym?
No raczej nie. A tam kogoś słychać na dole.
Ty, tu jest normalnie drabina, Heniu.
Ładne widoki. No to to jest konkret.
Znowu.
Jaka maszyna. Imperial Type, New York. Dydum.
Hello.
Ale śmierdzi.
Tutaj też, patrz to. Wow.
Ciup, jak w jakiejś grze. Manchester. Widzisz? Nie made in China.
Dlatego jeszcze stoi.
Kolejna wioska. Ło, stromo.
Ciekawe, gdzie te jaskinie prowadzą.
Patrz tu. Ło. Ciekawe co to. Jakieś wyciągi?
Wiesz co, mi się wydaje, są stoły, gdzie oni, wiesz, te slejty wkładali i docinali, nie?
Może być.
Gotowane do cięcia.
Patrz, to jest piła.
Słuchaj to.
No, patrz, tu cię tak.
Patrz, to jest blade.
No. Wszystko przycinali, nie?
Wow, widok też jest. Spoczko.
Góry są, patrzcie więcej.
A idzie do nas, a patrz jakie rogi ma.
Ty, ale to jest koza, która atakuje.
Ta, ciebie. Przeszła. Rogi nawet przesadziła.
A jak się biją. Co to? Zganiają.
Patrz jak skacze.
O. Latają jak sareni.
Dobra, idziemy, bo zaraz będzie noc.
Ty, ale tam jest...
Dzisiaj spaliśmy na takim parkingu świeżo wyremontowanym. Jeszcze nie ma maszyn do płacenia. Tutaj chyba będą. Wczoraj jak tu zaparkowaliśmy, byliśmy sami. A potem jak ludzie widzieli, stali na tej drodze, bo widzieliśmy kilka campervanów było zaparkowanych na tej drodze, to zaczęli tutaj przyjeżdżać. Kurde, w tej Anglii to się tak boją parkować na dziko. To w sumie tutaj jest napisane, że nie ma overnight stay i że o ósmej zamykają i o dziewiątej dopiero otwierają. A nawet co z tego jakby zamknęli, to i tak rano otworzą. O, tu nawet stoją. I tu są toalety. Fajne miejsce.
Jeden.
Heniu dzikus. Te domki wyglądają, jakby zaraz się miały zawalić. Wszystkie pokrzywione, nie? Przejście na taras widokowy przez tory. To chodzi o to, żeby nie wchodzić do góry, Heniu.
Nie.
No jak nie? I na dół. Nie wchodzić.
Bez prędków zapierdala.
Widać to? To, o. Oto Heniu miejscówkę znalazł na noc, na plaży. Ale plaża zaczęła pływać. Przejedziemy tędy?
No.
Z plaży musieliśmy uciekać, bo woda podeszła prawie pod auta. Znaleźliśmy taką miejscówkę
Tu, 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 tu.
tutaj przy wodospadach takich, ale tu jest tak creepy. Tu w ogóle nie ma żadnej tej, nie? Nic dookoła.
Dawaj to zobacz, co tam jest? To jest jakiś szlak, zobacz.
No to jest to, co ci ym, wysyłałem wcześniej, nie?
Aha. No, no.
Miejscówka rano wygląda ładnie. W nocy nic nie było widać. Jeszcze dojechał van, taki jak nasz, tylko że z podnoszonym dachem. Na mapie, jak sprawdzaliśmy, to tam są różne szlaki i wodospady, a tu jest jeziorko zaraz.